Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Fluks jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Zdobycie galaktycznego pucharu przez Snow Kids po raz drugi z rzędu jeszcze bardziej spopularyzowało tę dyscyplinę. Do ligi trafiły nowe drużyny z nowych planet. Zorganizowano także nowy turniej. Czy drużyna Snow Kids przetrwa po wielu niespodziewanych perypetiach? Czeka ją jeszcze mnóstwo wspaniałych wyzwań. Galactik Football. W ostatnim odcinku. Wszystko już potwierdzone. D-Jock naprawdę dołączył do drużyny Paradisi.
No dobrze, bądźmy szczerzy. Z kim z was kontaktowały się inne zespoły? Jeśli ktokolwiek chce odejść, to teraz macie szansę. No słucham. W takim razie uważam was wszystkich za Snow Kids.
Witaj na Paradisi.
No i co o tym sądzisz?
To dziwne, tak jakby jego fluks był pasożytem.
Czyli to musi być...
Rezonans. Ktoś zastąpił Blaylocka i przejął multiflux. Innego wyjaśnienia nie widzę i ten ktoś jest tutaj, na Paradisi.
Kontynuuj zgodnie z planem i nie rozpoczynaj wprowadzania go do jądra Paradisi, dopóki nie wydam rozkazu.
Nie tak się umawialiśmy.
Nie masz prawa decydować o naszych działaniach. Nie chciałbyś chyba, żeby wszyscy odkryli, kim tak naprawdę jesteś.
Clamp kontynuuje badania i możemy też liczyć na Sonego i jego ludzi. Jeśli Multiflux jest na Paradisi, znajdziemy go.
Widowisko czas zacząć.
Arkadia Sport, wydanie nocne prosto z Paradisi.
Powiedz, Nork, jakie są twoje pierwsze wrażenia po meczu Gwiazd Paradisi?
Podsumujmy, mecz został perfekcyjnie zorganizowany, a stadion jest niezwykle nowoczesny. Trzeba przyznać, Lord Phoenix musi być dumny z tak wspaniałego turnieju.
A skoro już o tym mowa, spójrzmy, kto zgodnie z losowaniem Lorda Feniksa zmierzy się w jutrzejszych meczach.
Jutro czekają nas dwa świetne mecze. Shadows kontra Rickers oraz Elektras kontra Cyklopi.
Nork, mogę zatem powiedzieć tylko jedno. Niech wygra najlepsza drużyna. I na tym kończymy, życząc wszystkim naszym holowidzom spokojnej nocy.
Halo, Corso? Wyszedłem od Klampa. Oh. Bennett, nie mamy wyboru. Zarządzam infiltrację na Paradisi. Kod czerwony. Nie daj się namierzyć.
Nareszcie coś się dzieje. Zaczynałem się już nieźle nudzić na Czarnej Mancie.
Chciałam cię poinformować, że Sonny Blackbones i jego piraci są tu, na Paradisi. Mam go zneutralizować? Nie ma żadnego problemu.
Tak, Micro Ice? Co się stało?
E, wiesz, Yuki, <clears throat> chciałbym ci powiedzieć coś bardzo, bardzo ważnego.
Hmm?
Yuki, znamy się już od dawna, ale <laughs> odkąd przeszłaś do Elektras, zdałem sobie sprawę, że
Tak?
<clears throat> tęsknię za tobą i ciągle o tobie myślę. Co ja wygaduję? <clears throat> Chyba jestem... no...
Nieprzyzwoicie spóźniony?
Cześć, Tran.
<clears throat> Cześć, Tran.
Co kombinujesz?
<laughs> Widzi, widzisz, nie nauczyłeś się jeszcze pukać?
Dziwnie się zachowujesz. Rusz się, wszyscy są już na plaży. Tylko ciebie brakuje. Idziemy przetestować mojego drona na falach.
<laughs> Uff, ja chyba nigdy się nie odważę. I jeśli się zatnę, to ty przejmiesz pałeczkę Sydney. Pamiętaj, kiedy dam ci sygnał, wyciągniesz wielką niespodziankę.
Micro Ice, możesz na mnie liczyć. Mam to zaprogramowane.
Mmm.
O, gdzie jest Rocket? Minęłaś się z nim. Lunzia przyszła po niego i poszli razem na plażę. No nie, przecież mógł przynajmniej na mnie poczekać. Huh.
Dzięki małym poprawkom mój dron będzie śmigał jak nowy. Kto chce go wypróbować?
Jesteś pewien, że to ustrojstwo zadziała?
Mogę być pierwszy, jeśli Micro Ice się boi.
Boi! Widać, że nie znasz Micro Ice'a. Jestem zawodowcem. Woohoo! Hej!
Nieźle sobie radzi.
Ostrożnie, nie naprawiłem jeszcze!
Wyluzuj! Wszystko pod kontrolą! Co to był za zgrzyt?
Ściągnijcie mnie na ziemię!
Rzeczywiście miał rację. Prawdziwy z niego zawodowiec.
Wysoko się wzniósł, prawda?
Ach! Ach! Hasz Szarki nie przepuści takiej okazji. Sensacja!
Ech, nie ma nic lepszego niż chwila błogiego relaksu po ciężkim meczu.
Bardzo dziękuję za informację. Ochrona znalazła Micro Ice'a. Przywiozą go tutaj.
Hej! Praktycznie wszędzie was szukałam.
Czekaliśmy na ciebie na plaży. Wybierzesz się na...
Nie! Teraz już za późno. Nie mam ochoty nigdzie iść.
Co ją ugryzło?
Może podać coś do picia? Hmm, czy coś się stało?
Hmm, sama nie wiem. Chyba po prostu muszę z kimś pogadać.
Ach, rozumiem panią. Zamieniam się w słuch.
Nieważne. Dzięki, Giado. Do zobaczenia.
Hmm.
May!
Tia! A co ty tutaj robisz? Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że cię widzę.
<laughs> Ja też się cieszę. Witaj! Życzę ci powodzenia w dzisiejszym meczu. Będę trzymać kciuki.
Dzięki. To bardzo miłe. Właśnie idę na stadion. Ja nie mogę w to wierzyć. <laughs>
Ja też. Tak się cieszę, że w ogóle się nie zmieniłaś. Jak ci się układa? Z twoim Sinedem?
Bardzo dobrze. Lepiej chyba być nie może. Sinet ma bardzo silną osobowość, wiesz? Powiedz, jak tam reszta i jak twój związek z Rocketem?
Eee, jeśli mam być szczera, bywało lepiej. Hmm. Praktycznie cały czas wisi Rocketowi na szyi i w ogóle się przy tym nie krępuje.
O tak, dobrze znam ten typ. Powiem ci jedno, miej oko na Lunzję. Muszę już lecieć. Tia, odwiedź mnie kiedyś, to sobie pogadamy.
Ach. Pa! Jeszcze jedno! Gola, May! Gola!
Czyżby Snow Kids mieli kłopoty?
Ha?
Ta para raczej się nimi nie przejmuje.
Kolego, jeśli naprawdę chcesz mieć tu saunę, możemy wrócić tu za tydzień. Przyniesiemy ci coś na orzeźwienie.
E, nie, chwila, zostańcie. Wpuszczę was bez autoryzacji. Tylko naprawcie tę przeklętą klimatyzację.
Ten pomysł z wirusem był świetny.
Dość, zatrzymać się.
A?
Zapomnieliście swojego sprzętu.
Dobra, zajmę się jednostką centralną, a ty stań na czatach.
Uff, ten zaduch mnie dobija. Nie możemy najpierw naprawić klimy?
Może jeszcze chłodny napój.
Bennett, jaka jest sytuacja?
Ich zabezpieczenia są bardzo dobre. Złamanie ich potrwa kilka godzin.
Masz czas do końca meczu.
Drodzy holowidzowie, witam was na rozpoczęciu Pucharu Paradisi. Dzisiaj będzie się dużo działo, ponieważ rozegrane zostaną dwa mecze jednocześnie. Na morskim stadionie Shadows podejmą drużynę Ryckers.
Czy Ryckers będą w stanie pokonać Shadows wspieranych przez Lightnings?
W drugim meczu na podniebnym stadionie eleganccy Elektra staną naprzeciwko Cyklopom, wspieranym przez Shadows. Drodzy fani Galactik Football, turniej uważam za rozpoczęty.
Spójrzcie, ta dwójka raczej nie planuje wspólnych wakacji.
Cześć!
Gdzie jest Micro Ice?
Poszedł na mecz Elektras i Cyklopów. <laughs> Co za frajer! To ten mecz jest wydarzeniem dnia.
Juhu, Ahito, tu jestem!
Właściwie ja też wolę przejść się na tamten mecz.
Co to za dziewczyna?
Ech, normalnie nie wierzę. Jak to odmowa dostępu? Przecież ten skrypt zawsze działał. Ich zabezpieczenia mnie przerastają.
Mamy pecha. Spodziewałem się, że łatwiej ci pójdzie.
Pora na ciężką artylerię. Nie mamy już wiele czasu. Przynajmniej złam kody bezpieczeństwa do prywatnego apartamentu.
Chwileczkę. Chyba się przebiłem. Dobra, gotowe, zaczynam transfer.
Zostaliśmy namierzeni przez jednostki specjalne!
O!
Corso, potrzebujemy wsparcia! Corso! Corso!
Szybko! Nie mogę dłużej blokować monitoringu!
Corso, co teraz robimy?
Uciekajcie, chyba że mam wam zamówić limuzynę.
Mamy tam wskoczyć? Przecież to jakaś porażka!
Ta opcja jest jeszcze gorsza.
Co za mecz! Tu na morskiej arenie Rykers nie mogą się odnaleźć w starciu z Shadows, na których metaliczny krzyk nie robi żadnego wrażenia.
Brawo! May zdobywa gola! Co za świetnie dobrana para zawodników!
Dostałam wiadomość, że Elektras zdobyli gola. Spójrzcie sami!
Naprzód, Yuki! Gola! Tak!
Nadajemy na żywo z morskiego stadionu, gdzie Rykers tuż przed przerwą próbują wbić gola. Koniec pierwszej połowy.
Wracamy po przerwie reklamowej.
Muszę się czegoś napić, czegoś bardzo, bardzo zimnego.
Oto zadanie dla Micro Ice'a. Hmm? Kiedy robi się gorąco, sięgnij po puszkę Majsa.
Wracamy na morską arenę, gdzie mamy rzut wolny dla Shadows. May ustawia piłkę. Strzela.
I zdobywa gola! Cyklopi wychodzą na prowadzenie dzięki zawodnikowi Shadows, który strzelił przepięknego gola po rajdzie przez całe boisko.
Niektórzy zawodnicy nadal nie mogą odnaleźć swojego rytmu. Uwaga! Wróćmy do morskiej areny. Sinet sam pokonuje z piłką całe boisko. Gol! Shadows prowadzą już trzy do zera.
Niesamowite. Yuki jest dzisiaj jak mur. Doskonałe wybicie prosto do napastników. Brawo, Yuki!
Zasługujesz na tytuł największego fana Elektras, a raczej fana Yuki.
Daleki wykop Yuki. Niesamowite! Słupek i kolejny strzał.
Koniec obu meczów!
Pierwszy dzień turnieju na morskiej arenie kończy się druzgocącym zwycięstwem Shadows nad Rickers, którzy pogubili się w drugiej połowie.
Elektras wygrali z Cyklopami trzy do dwóch dzięki swojej imponującej Yuki. Cóż to był za mecz!
<laughs> Nigdy nie pomyślałbym, że kiedykolwiek będę kibicować Shadows.
Idę poszukać Mei i jej pogratulować. Idziesz ze mną?
Mhm.
<laughs> O.
Nie mogę się tak bać. Uff, wszystko pójdzie dobrze. Dam sobie radę. Uff. Jesteś gotowy, Sydney?
Gotowy jak moja pierwsza aktualizacja.
A niech to nie jest sama.
Micro Ice, chodź do nas!
Yy, Yuki, chciałem ci pogratulować i powiedzieć, że...
Dziewczyny, znacie Micro Ice'a?
Jasne, że tak, przecież wszyscy go znają.
To bohater tygodnia.
Jedno wiemy na pewno.
Hmm?
Micro Ice nie boi się sportów ekstremalnych ani eksponowania swoich wdzięków.
Hmm? O.
Wiesz, czasami lepiej po prostu zostać w domu albo nosić dobry rozmiar gatek.
Nie miej mi tego za złe, Micro Ice. Nie mogę się powstrzymać.
Yy, przepraszam na chwilę. Zapomniałem czegoś. Idziemy, Sydney.
Hej, nie mówisz chyba o kąpielówkach, prawda?
O, to najgorszy dzień mojego życia. Najgorszy. Ech, musisz powiedzieć coś, co od razu poprawi mi humor.
Niespodziewana utrata luźnych gaci ma trzy miliony osiemset dwadzieścia tysięcy odsłon. Więcej niż wczorajszy mecz gwiazd. To rekord.
Ha, miało być coś, co poprawi mi humor. No, au.
Hej, czy to twoja własność?
E? Jak poszedł ci mecz?
Cześć, mała. Kocham cię.
Nie mogę na to patrzeć!
Micro Ice, wszystko gra?
Zo... Zo... Zolin? To ty?
No pewnie, że ja. Przyleciałam, żeby odwiedzić mojego tatę, Dziado.
Może jednak ten dzień nie będzie aż taki zły.
Historia Feniksa przed jego przybyciem na Paradisję jest nieznana, ale przynajmniej mamy jego kody bezpieczeństwa.
Lordzie Feniks, jakie są pańskie wrażenia z pierwszego dnia turnieju?
Jestem bardzo zadowolony.
Myśli pan, że Elektras będą zaskoczeniem tego turnieju?
Jeszcze nie widzieliście zespołu Paradisi w akcji. Zapewniam, że czeka nas wiele niespodzianek. Witaj na Paradisi, Sonny.
Wiedziałeś, że tu jestem?
Nic na Paradisi nie dzieje się bez mojej wiedzy.
Powiedz mi o multifluxie.
Nie wiem, o czym mówisz.
To jest potężna mieszanka fluksów. Obydwaj dobrze wiemy, że jest gdzieś na Paradisi. Nie masz pojęcia, jak bardzo jest niebezpieczna.
Przykro mi, ale nie mogę ci pomóc.
W takim razie zmuszę cię do tego, Magnusie Blade.
No proszę, od bardzo dawna nikt się do mnie tak nie zwracał. A ja kiedyś znałem człowieka o imieniu Ison. Człowieka pałającego żądzą zemsty. Stracił swoją żonę i swoje dawne życie. Kiedy moi piraci go znaleźli, był słaby. A ja, Magnus Blade, przyjąłem go jak brata. I tak Ison, naukowiec, stał się Sonnym Blackbonesem, piratem. Miałeś cechy przywódcy, wielkiego przywódcy, ale kierowałeś się innymi celami. Chciałeś się mnie pozbyć i wyzwałeś mnie na pojedynek, a ja zostałem skazany na wygnanie.
Zająłeś moje miejsce. O, musisz wiedzieć, Sonny, że od bardzo dawna marzyłem o tej chwili. Ale nie bój się. Tu się osiedliłem. Zainwestowałem w tę planetę. Przeszłość nie ma znaczenia.
Piraci wybrali mnie, bo ty chciałeś tylko bogactwa. Ja chciałem prawdy i walczyłem o coś ważniejszego, o wolność.
Prawda i wolność to nie są najlepsze inwestycje.
Magnus, ten multiflux, nie masz pojęcia, jakie to niebezpieczne. Nie rób tego.
Coś ty mu zrobiła.
Zatrułam go, jak każdego, kto stanie mi na drodze.
W następnym odcinku Galactik Football.
To sygnał alarmowy Sonnego. Bennett, Artie, znajdźcie go szybko!
Dobra, o co chodzi?
Wiem, że to nie najlepsza pora, ale twój ojciec ma kłopoty.
Dziś wieczorem zobaczymy dwa niesamowite mecze. Na podniebnym stadionie zmierzą się Snow Kids z piratami, a na morskiej arenie zespół Paradisi kontra Wambas.
Grajcie naprzód! Nie poddawajcie się!
Wersja polska na zlecenie Disney Character Voices International, Studio M R Sound. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Udział wzięli Leszek Zduń, Stefan Knothe, Katarzyna Łaska, Iwona Rulewicz, Mieczysław Morański, Joanna Pach, Jarosław Domin i inni.